Więcej gazu.
O Jezus Maria. Nie, to jest dla mnie straszne. Wie pan co, ja nie mogę opanować trzęsienia nóg. No tak, tylko że ja nie potrafię synchronizować tego wszystkiego. Ja nie wiem, o co chodzi. Ja już wszystkiego zapomniałam. Wszystko zapomniałam.
Jak pani ma na imię?
Agnieszka.
O, co mnie pani oszukuje? Nogę z gazu.
No.
Kierunkowskaz do dołu.
Do dołu.
Tak. Ściskamy sprzęgło i hamulcem delikatnie zwalniamy.
Mhm.
Puszczamy hamulec.
No.
Delikatnie sprzęgło do góry.
Tak.
Niech sobie jedzie. Skręcamy w lewą stronę. Musimy też przeciwka puścić. Widzimy? Puśćmy wszystkie pedały, puśćmy wszystkie pedały.
Puśćmy. Jezu.
I ładnie skręcamy.
Jezu. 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 Mówiłam, że jestem bez, beznadziejnym przypadkiem.
Więcej, więcej gazu. Więcej gazu. <laughs> O właśnie.
Jeszcze rowerzysta mi się nawinął teraz.
O rany, tego rowerzystę. Pan się nie denerwuje, ja umiem udzielać pierwszej pomocy, to od razu jadę w razie czego.
O mój Boże, co teraz? A nie muszę jakiegoś kierunkowskazu?
Jak swoim pasem go pani wyprzedzi, to nie musi pani. Teraz będziemy zmieniali, proszę panią, pas na lewy. Dobrze? Proszę nie zwalniać, jecha, jedziemy. Jest linia ciągła. Patrzymy lewy kierunkowskaz.
Czyli w dół?
Tak, czyli w dół. Patrzymy się w lusterko. Możemy wjechać?
Jeszcze chyba nie.
No to gazujemy. Patrzymy, możemy wjechać?
E, tak czy nie? Możemy.
No właśnie. Jeśli pani pyta się, pani odpowiada pani co na pytania, super. Bo pojedziemy sobie do centrum.
O mój Boże.
Tam pod Pałac Kultury, a może na Stare Miasto nawet, co?
<laughs> O Jezu.
Nie za gorąco pani w tej kapocie?
Nie, nie. Ja nie czuję teraz niczego.
No ale...
Proszę mi wierzyć. Bo najgorzej działa stres. Jak stres mi puści, to wiem, że już nie będzie tak źle, no bo...
Nie, proszę panią, stres to będziemy mieli na następnych zajęciach, może na trzecim. Będę na panią krzyczał, będę mówił, stukał panią, trzeba pani jechać. Już będę na panią trąbił już. <laughs>
Ale wie pan, co jest najgorsze? To, że oni tak zaraz będą przede mnie wjeżdżać. Ja się boję tego, że jak mi się ktoś wetnie na przykład, bo teraz jestem z panem, y, jestem Elką, to oni si ma i są, są ostrożni, a jak będę jechała swoim samochodem, a niestety dostałam swój samochód i muszę zacząć jeździć, to, to będzie masakra.
A nie.
Ja jestem panikara, ja jestem, od razu się denerwuję. Jak panikuję, zaczynam robić głupie rzeczy.
Jak tam nogi, trzęsiawka jeszcze?
No troszeczkę, odrobinkę. Ja pan, ja się przyznam panu, że ja na początku nie mogłam tego z nerwów tego sprzęgła nadcisnąć do końca, bo mi się tak nogi trzęsły, że czułam taki bezwład, że nie mogłam sobie poradzić z wciśnięciem tego. I to samo miałam na egzaminie, jak zdawałam prawo jazdy.
Dobrze.
Nie wiem. Chciałam wziąć jakieś leki uspokajające, ale yy, no niestety nie miałam. Dobra, już trochę lepiej. Jest trochę lepiej, jak jesteśmy w trasie, ale jak się zacznie, jak zacznie...
Nic się nie zacznie. Mówię, wszystko będę pani mówił. W odpowiednim czasie, z odpowiednim wyprzedzeniem.
Mhm.
Jak będzie pani mnie słuchała, to wszędzie pojedziemy i wrócimy do domu i będzie pani zadowolona. Nie będzie pani pamiętała tej lekcji, ale, ale na pewno nic się nam nie stanie.
Mhm.
Wie pani, jaki jest dzisiaj dzień tygodnia?
Cały czas mi się to myli. Dzisiaj niedziela.
Dobrze. I teraz ładnie skręcamy. Nogę z gazu zdejmujemy i jedziemy tak, żeby wjechać na prawy pas. Prawy pas, nie ścinamy za prawo. Teraz proszę włączyć dwójkę, to jest prawy pas.
Jezu, nie umiem.
Umiem. Sprzęgło. Na luz. Od siebie do siebie i na dół. Puszczamy sprzęgło i jedziemy. Na dół. Dwa tysiące. Sprzęgło. Hamulce trudno się zatrzymać. To też jest bezpieczne miejsce zatrzymania przy tych trójkącikach. Nogi do góry, odpoczywamy.
O Jezu. No.
Niech sobie pani popłacze, spokojnie, pani za...
Czyli tak, najpierw sprzęgło, sprzęgło wciskamy do końca.
Mhm.
Yy, wrzucamy bieg na jedynkę i dodajemy gazu.
Mhm. Dodajemy gazu, trzymamy gaz i podnosimy sprzęgiełko. Tak będzie łatwiej. Wciskamy sprzęgło, proszę.
No.
Włączamy jedyneczkę. O, czekamy na zielone światełko.
Mhm.
Poczekamy. O. Teraz warczy. Gazu.
Wciskamy. Za dużo.
Trzymam gaz, nie ma za dużo i bawi się sprzęgłem. Trzymam gaz, trzymam gaz. Puszczam sprzęgło i wciskamy sprzęgło szybciutko.
Aha.
Do siebie, raz, dwa. Puszczamy i warkocza. Nie ma za dużo gazu, proszę pani. Tego gazu może być bardzo dużo.
Mhm.
Za szybko tylko może być sprzęgło podnoszone. Teraz kierunkowskaz na dół.
Mówiłam, że tego w lewo.
Będziemy zawracali na tym rondzie.
Oh my god.
Lusterko. Możemy czy nie?
Nie.
Możemy?
Teraz możemy.
Nogę z gazu. Hamulec delikatnie.
Mhm.
Tysiąc obrotów, sprzęgło. I dojeżdżamy na hamulcu. Niech sobie jedzie. Zostawmy ten kierunkowskaz, będziemy zawracali.
Zostawmy. Aha. No tak.
O. Teraz włączmy odpowiedni bieg, czyli drugi do siebie. Do tyłu. Puśćmy sprzęgło i niczego nie dotykamy. Niech sobie jedzie.
Tak? O Jezu.
Teraz wciskamy sprzęgło do końca i hamulce zwalniamy. Teraz ładnie pani jeździ, proszę pani. Pani Agnieszko, dostanie pani nagrodę tutaj od swojego męża, czy od rodziny, jak widzi pan, jak obejrzą ten film, to pani przyznała udział.
Jezu Chryste.
I podnosi sprzęgło. Mhm. I noga z gazu. Niech sobie jedzie, niech sobie jedzie.
Mhm. Mhm.
Teraz wciskamy sprzęgło i delikatnie hamulce, delikatnie zatrzymujemy się. Niech będzie jedynka, bo się zaraz zapali zielone światełko i my pojedziemy, dobrze? Proszę trzymać nogę nad gazem i nad hamulcem. Jak pani zacznie jechać, to zaczynamy od gazu, dobrze? Teraz proszę dać gazu. Gazu.
Jezu, ja się boję, że ja w tego wjadę.
I jedziemy.
On tak strasznie się, on się tak strasznie blisko mnie ustawił.
Gazu. Gazu. Jedziemy. Od samego dodawania gazu to samochód nie pojedzie, się pani denerwuje. Jak będzie pani sprzęgło podnosiła, to podjedzie. Zawracamy, więc trzymamy się lewej strony i przejdziemy jak żółte światło, trudno. Jakieś przepisy musimy połamać tutaj, prawda? Widzi pani czerwone światło?
Tak.
Wciskamy sprzęgło i hamulcem delikatnie dojeżdżamy. Tramwaje stoją, wszyscy stoją, a my jedziemy. Na prawy pas i tak nogę z gazu zdejmijmy.
Mhm.
To jest prawy pas, pani Agnieszko.
Mhm.
Patrzymy się, zaraz się światło zmieni, nogę z gazu i warkoczyk teraz.
Mhm.
Siu.
Ale bez tego?
Bez czego?
Bez sprzęgła?
No, gazu bez sprzęgła raczej. Jak zmieniamy biegi, wciśnijmy sprzęgło szybko. I zmieniamy bieg na wyższy. Cyk. Włączymy kierunkowskaz, bo jesteśmy na pasie dla autobusów. Popatrzymy się na lustereczko. I jedziemy. Teraz wyłączamy kierunkowskaz. Jest dwa tysiące obrotów.
Mhm.
Sprzęgło króciutko. Żółwik. Żółwik do góry. Warkocze.
O ile ciężkie trasy mnie pan dzisiaj zabrał. Oj, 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 centrum. Pierwsza jazda po piętnastu latach.
Nie, tam się proszę pani. Widzę, że pani jest zadowolona, uśmiechnięta. Wszystko całkiem dobrze idzie.
<laughs> Nie, jak mi noga chodzi, nie mogę, no.
Trudno. Warkocze. Warcze. No i puśćmy. A teraz szybko wciśnijmy, włączmy dwójkę i puśćmy ją w miarę szybko. I swoim pasem jedziemy, dobrze?
Mhm.
Ciężko mi na razie tak wy-, patrzeć tu, na obroty, y, myśleć o tym, o tym. Y.
Niech pani patrzy na obroty. Teraz niech pani patrzy się do przodu. I niech pani ciśnie sprzęgło. Pani pomyśli tu. O. Dobrze. Teraz niech pani patrzy się na obroty. Dochodzą do dwóch tysięcy.
Tak.
Sprzęgło. I trójeczka. Spokojnie, nie tak szybko. Spokojnie, tylko nóżka, nie tak gazu lżej.
Że nie wyczuwam w ogóle tych skrętów, tak się boję, że ja coś źle robię, jak ja skręcam właśnie, że za szybko albo nie wiem, że w kogoś wjadę na przykład.
No jak pani w kogoś wjedzie, to może pani coś tam kombinować, a nogę z gazu wystarczy, widzimy.
O. No i ładnie. No.
I nic.
O Jezu.
I trochę gazu.